No to w trasę w takim razie. Logowanie szybkie i lecimy. Oczywiście pamiętajcie, wpis manualny musi być. Tutaj okłamuję, tutaj ten czujnik w dafie okłamuje, więc mamy osiem i pół na skrętnej i dwie tony okłamuje na napędowej, czyli mamy dziesięć i pół. Cały zestaw waży w okolicy trzydziestu sześciu ton. Kierunek Olkusz i lecimy w trasę. No to kawa na drogę i pod rampę. pięć stopni w trybie ciągłym, ustawiony agregat. Ja wam to mam powiedzieć. Normalnie nie zdążyłem podejść do ciężarówki. I już telefon. Podstaw się pan pod rampę numer dwadzieścia. I to ja lubię właśnie. Jaka cisza. Czerwone światło, wiadomo. <laughs> Chłopaki ściągają, działają. Idę zobaczę, może trzeba będzie poduszki opuścić na dół. Panowie, poduszki na dół? Dobra. E, nie trzeba, chłopaki sobie dadzą radę. No to świetnie. Idę do kabiny w takim razie i oczekiwać, aż załączy się zielone światło. Mam nadzieję, że szybko w, w miarę, w miarę, w miarę mnie rozładują chłopaki, posprawdzają towar i no chciałbym do godziny wyjechać, bo jeszcze w planach jest drugi kurs tutaj na tą firmę. Kawa wleciała, bo uwierzcie, szykuje się ciężka nocka. Ostatnio ktoś mi napisał w komentarzu, że ty nie znasz życia kierowcy na chłodni w nocy i tak dalej. Proszę bardzo, to, że wtedy nagrywałem film z lightowej dnióweczki, w sumie nocki, to nie znaczy, że ja mam codziennie taką trasę. Dzisiaj na przykład jest na grubo. Mam dzisiaj dwie dostawy. Jeżeli chodzi o kilometry, to mam czterysta trzydzieści kilometrów łącznie tych, z tych dwóch tras. Oprócz tego jeszcze mam jeden załadunek. Jeden załadunek mam w Lędzinach, z piętnaście minut drogi od bazy. Właśnie nie powiedziałem Wam, o której wyjechałem. Jeżeli chodzi o mój plan startu dzisiaj, no to startowałem o godzinie dziewiętnastej, a skończyć chciałbym o godzinie ósmej rano jutro. Cóż zrobić? Życie, słuchajcie. Życie. Kawusia i oczekujemy na rozładunek. Niech posprawdzają towar. Miejmy nadzieję, że do godziny sprawdzą. O dziesiątej wyjadę. Będę w pół do dwunastej na bazie, może dwunasta. Chłopaki załadują. Pół godziny. Pierwsza to będzie max do pierwszej. Będę o drugiej. Max, już mówię, max o drugiej, druga trzydzieści tutaj. Trzecia trzydzieści wyjazd. Jestem piątej Ach, jestem około piątej trzydzieści na Lędzinach. Bardzo dobrze, bo od szóstej oni tam otwierają. Zawizuję się od razu i miejmy nadzieję, że mi pierwszego o szóstej rano wezmą. Ale zobaczymy. Ostatnio pisaliście mi, chcecie więcej szczegółów z życia kierowcy? Proszę bardzo. Rozładowany, patrzcie, puściutka naczepa. Tyczki te za chwilę trzeba przenieść tu. Wszystko przyjęte tak jak powinno być, a tak w ogóle a propos trzydzieści palet winogrona. Przywiozłem trzydzieści palet rozładowane, lecimy dalej na bazę i następnie drugi kurs tutaj na to miejsce. Przy okazji tankowanie wleciało. Zobaczcie, za chwileczkę będzie już paliwo po siedem osiem złotych. Już widzimy pierwsze podwyżki. Jechałem na spokojnie, jest godzina dwunasta. Na spokojnie stoję już pod rampą, chłopaki zaraz mnie załadują, więc do czterdziestu minut powinienem wyjechać. I robię drugi kurs. Ogólnie dwadzieścia trzy palety wina teraz będę zabierał. Winogrona, nie? Godzina trzecia dziesięć, ja właśnie dojechałem do mojego rozładunku dzisiejszego, drugiego w sumie. E, ogólnie jestem już w trasie, żeby ktoś nie pomyślał, o, mam lajtową dnióweczkę, nockę. Jestem w trasie już od godziny dziewiętnastej, czyli pięć, osiem godzin. osiem godzin i idę właśnie teraz się zaawizować. No i czekać na, na dostanie rampy, tak? A propos e, snu za kierownicą i tak dalej, zmęczenia, jak sobie kierowcy radzimy e, ze spaniem? Na przykładzie moim to ja wam powiem tak, żadne energetyki i tak dalej. Po prostu wychodzę z kabiny, robię pięciominutową przerwę, trochę świeżego powietrza, ruchu nie zaszkodzi i można dalej zasiąść za kierownicę i cisnąć dalej. Takie jest moje zdanie. Dobra, idę się zaawizować. Okej, zaawizowany jestem, no to co, teraz trzeba czekać tylko na telefon.
Idziemy odpoczywać. Chwilę odpoczynku nie zaszkodzi. Z godzinkę można odpocząć. Agregat na ciągłym, na pięć stopni. Chłopaki zaraz się zabierają za rozładunek. Mała aktualizacja. Godzina ósma zero zero. Aktualnie na S jeden znajduje się w kierunku Tychów. Na wysokości Sosnowca. Sobie spokojnie już pyrkam, nic mi nie zbawi, te dziesięć piętnaście minut. Cóż zrobić? I tak mnie przytrzymała firma, tam gdzie byłem na rozładunku. Trzy godziny spędzone pod rampą. A w ogóle winogrono wiozłem poprzednio. Lecą chłopaki lewym, lecą. Nie, zastanawiam się, czy ja też nie pojadę.
Dzięki, bo myślałem, że tak bez końca będę jechał.
Dobra, zobaczymy później jeszcze. Ale dzisiaj kocioł? Hu, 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 o panie! Oby nie było kolejki dłużej, żebym nie, nie, nie stał. Bo mnie normalnie czas mnie ciśnie. Ledwo się podstawiłem pod rampę, a już jest samochód załadowany.
Kawa na drogę i ogień na tłoki. Wyjeżdżamy, załadowane dziewięć palet winogrona. To teraz tylko pozostaje mi nic innego jak podjechać na bazę, zostawić samochód z towarem, chłopaki już się tym zajmą, a ja wracam na chatę odpoczywać.